Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w 26 odcinku naszej przygody ze grą NBA 2K21, tryb gry MyLeague, drużyna Memphis Grizzlies. No i tak, jesteśmy w trzecim sezonie, 21 spotkań za nami, 14 zwycięstw, 7 porażek, 71% chemii. Ostatnio wrócił do nas Michael Porter Jr. i Ja Morant doznał lekkiej kontuzji. Gra nam tutaj mówi, znaczy coach, żeby ściągnąć Moranta ze składu, ale ja chyba jednak z kontuzjowanym Morantem i tak będę grał. Tak więc zobaczmy pierwszy mecz z Golden State, jak u nich tam sprawa wygląda ze składem. Theo Maledon, Klay Thompson, Andrew Wiggins, Eric Paschall, Stacey Jackson. No okej, dobrze, dobrze. No to zobaczmy, jak nam pójdzie. Tak więc Golden State bez Curry'ego. No i zobaczmy, jak sobie z nimi poradzimy. A poradzimy sobie bardzo dobrze. Mamy około 10 punktów przewagi, no i to będzie zwycięstwo 114-96, świetny występ. No i Morant kontuzjowany i tak najwięcej rzuca punktów, 23, 10 asyst dorzuca, 16 punktów Sabonisa, Green 12, Porter Junior 12, Vucevic, Valanciunas double-double, Huerter 10 punktów, Clark, no i LaMelo Ball bardzo nieskuteczny w tym meczu, Avdija 5 punktów, Hardaway 3, no dobrze. Czyli Green cały czas tutaj na dwójce, w pierwszym składzie. No dobrze. LaMelo 17 minut. Huerter ma dostać niby 30. No 10 punktów w 10 minut ostatnio zdobył. A jak tam Green, jak tam jego średnie? No już 8 punktów. Bardzo wysoka skuteczność za 3. 17,5 minuty. No dobra, myślę, że lecimy dalej takim samym składem. 8-13 Los Angeles Clippers, a u nich Cory Joseph, Bogdan Bogdanović, OG Anunoby, Wood oraz Zubac, Bobby Portis i tak dalej. No dobra, tutaj powinniśmy bezproblemowo poradzić sobie z Clippersami. A jak będzie? Za chwilkę się przekonamy. No, nie wygląda to źle, ale jest zbliżony wynik. 5 punktów przewagi, 1 już tylko 2-0-8 do końca. No, musimy tam wskoczyć. Dobra, jesteśmy przy piłce. Dobra, zobaczmy, jak tam kontuzjowany Morant. Świetnie, Green, ależ się znalazł pod koszem, ale jednak bardzo dobrze Portis go tutaj zamknął defensywnie. No i co by się wydawało, łatwe punkty. I nic z tego, a zdobywa Terry nad Morantem.
Punkty z drugiej strony. No nie, nie tak to miało wyglądać kompletnie.
Great decision to push it and make to the rim.
Dobra, świetnie. No ale nie, nic z tego. Dobra, piłka musi tutaj wrócić do Moranta. Dawaj zasłonę. Ale świetnie Terry go tutaj broni. Jest dobra zasłona. Vucevic. Ale dobrze Zubac. No i Zubac. Zobaczmy. Nic z tego, ale jeszcze zbiórka Valanciunasa. Jest tutaj niepilnowany kompletnie Morant za 3. No i siedzi. Jest dobra trójka Moranta. 17 punktów, 6 asyst. Mamy 2 punkty przewagi i minuta 25 do końca meczu. Portis ma chyba izolację. Portis, no. Źle, źle defensywnie zagraliśmy w tej akcji. 17 punktów Portisa.
Well, that's a nice play. You've got to read the situation and go to your floater game when necessary.
Morant spod kosza z faulem. I tylko rzuty osobiste. Dziewiąty faul Clippersów w tej czwartej kwarcie.
Fearless. Morant willing to put his body on the line in order to make plays.
I Morant, dwa osobiste, celne. Dobra, Porter Junior jak tam?
Well, consistency is so critical, especially in clutch moments.
19-10, bardzo ładnie.
This guy has got that gene.
Oj, opuściliśmy go tutaj, ale dobrze, jest zablokowany Terry przez Valanciunasa.
Well, the reach, the timing, Vucevic uses ball, wingspan to turn that shot away.
Porter Junior, do niego zagranie. Świetnie z layupem, no i są punkty. 21-10.
So much riding on that shot.
4 punkty przewagi, 51 sekund.
What a bucket.
I tell you, that changes things, doesn't it? Good job, young fella.
Bardzo dobra akcja defensywna naszej drużyny.
What a game.
A to wszystko się zaczęło od złego ustawienia Moranta. Green kryje Portisa. Zobaczmy. I perfect release. No, jak Portis ładnie lata w tym meczu.
Well, you love the activity out there. What a play. This guy is busy on the offensive end.
Dobra, Morant, Vucevic. Zdąży? Zdąży. Pięknie.
Vucevic so confident in himself and his teammates.
Driving the lane, attacking the basket at every chance.
I wracamy na parkiet 20, 29 sekund.
When he's had it open, he's taken
OG Anunoby przy piłce, no i poradził sobie z Porterem Juniorem,
Well, during that last break,
który z kolei jest player of the game w tym momencie. No dobra, faulowany Morant. O, niecelny pierwszy rzut. No, może tutaj być groźnie w końcówce.
it. And as good as Morant's been, there's still plenty of upside.
Dobra, drugi celny. No, ale jest 3 punkty przewagi, więc celna trójka
One of the younger players to enter the draft in 2019.
i może być remis. Zobaczmy, Terry. Terry, ale jest to rzut tylko za dwa, celny, no dobrze.
Taking advantage of some soft defense on that drive.
Więc teraz też będą nas próbować faulować.
A little resistance for him on the way to the basket.
Dawaj tutaj do Moranta. Morant ucieka. No ale nie, Terry bardzo blisko go przykrył, bardzo dobrze też.
And you know what? Smart foul. You got to try and extend the game.
Perfect release, siedzi. Też już powyżej 20 punktów Moranta. Drugi rzut również celny, bardzo dobrze. 15 sekund nam zostało.
Well, those are essential free throws to make a Point lead. It's going to take something from long range now to tie this game.
Do końca meczu, a więc wszystko oprócz trójki, nie? Portis. Oj, Anunoby za 3 i jest perfect release. Ja, mamy remis. Dobra, Morant.
What a baller this young man is.
Morant obiega z faulem.
Even though he's young, he looks like a veteran in the clutch.
Dobrze. Kolejne rzuty osobiste.
I had a foul to give there, but you'd rather not have it cost your team points.
Dobrze, celny ten rzut. Niecałe 4 sekundy dla Los Angeles Clippers.
And he hits both free throws here. So now it's a 2-point ball game.
No i 2 punkty przewagi.
Ice <laughs> in the veins right there. They're one stop away from winning this.
Zobaczmy, co wymyślą. 2 sekundy, jedna. No i bardzo dobrze przykryty Terry.
So a closely
I prowadzimy, wygrywamy 120-118.
that was a fun night of basketball.
No i świetny tydzień, same zwycięstwa w tych czterech spotkaniach. Morant 24-8, Porter Junior 21-10, Clark 19, Valanciunas, Vucevic, Ball 12-5-5. No bardzo przyzwoity ten występ. Sabonis tylko 4 punkty, 6 zbiórek. Avdija 4, Green tylko 3 punkty, jedna trójka. Huerter również 3, Hardaway również 3. No dobrze, w składzie raczej nic nie zmieniamy, lecimy dalej. Morant dobrze, czyli zostawiamy tak jak jest. No i przed nami Indiana Pacers, John Stockton, Victor Oladipo, TJ Warren, Jaren Jackson Jr. oraz Miles Turner. No mają niesamowity skład. A jak im tam idzie? 12-11. Idzie im o wiele słabiej niż bym to przypuszczał po ich składzie. Pierwsza kwarta dla nas, druga również, trzecia 35-14. I mamy 30 punktów przewagi, tak więc tutaj już puścimy symulację. 141-120, świetny występ naszej drużyny. Morant 47 punktów, 12 asyst, 7 trójek, 17 na 20 z gry. Clark 21, Vucevic wysokie double-double, Ball 10, 3, 7, Huerter 10, Green 8, 2, 4. No dobra, chyba jednak Huerter zasługuje na powrót do pierwszej piątki. Dobra, zróbmy to. No więc, jest tutaj LaMelo Ball na dwójce, jest on fire. Overall plus 1, Vucevic również. No dobra. No okej, możemy tak zagrać. Huerter 18, Avdija i Hardaway Jr. No dobra, wymienimy Hardawaya na Greena. No i takim składem sobie teraz zagramy, czyli z LaMelo na dwójce, przed nami Atlanta i tutaj jest Curry. Charles Brown Jr., Reddish, Davis, no Curry z Davisem, zobaczymy, jak będzie to wyglądało. Też bardzo silny skład Atlanty, a jakim idzie? 22-2, no tak, to jest ta najlepsza drużyna obecnie w NBA, no ale też mają mocny skład, no zobaczmy. Pierwsza kwarta plus 3, druga minus 1, w trzeciej już większe problemy naszej drużyny. No ale stan bardzo zbliżony, chociaż 10 punktów straty, no nie, jednak będzie porażka. 16 teraz. No nie, za mało czasu. 136, 121, no ale jest to najlepsza drużyna w NBA.
I pod względem składu wyglądają bardzo dobrze, a Davis i Curry dopiero tutaj, czyli mają też innych zawodników, którzy potrafią im rzucać bardzo dobrze. U nas Morant, Porter Jr., no i LaMelo Ball w tym występie w pierwszym składzie 11 punktów, 11 asyst. No najgorzej nie jest, ale mogło być lepiej. Huerter 10, Clark, Avdija i Green 2 punkty. No dobra, sprawdźmy, jak dalej nam pójdzie w obecnym ustawieniu. Detroit też bardzo dobry wynik, 19-6. I tutaj jest Markelle Fultz, Michael Jordan, Jonathan Howard, Doumbouya i Harrell. Jeszcze Blake Griffin, Collin Sexton. No też bardzo ciekawy składzik Detroit Pistons. No to zobaczmy, jak w praktyce to wyjdzie. Gramy u siebie. Bardzo dobrze w pierwszej, w drugiej podtrzymujemy ten nasz dobry, pozytywny wynik. No i będzie zwycięstwo 128-108, 20 punktów przewagi. Michael Porter Jr. 25 punktów, 11 zbiórek. LaMelo Ball 24-10. Morant 23, Clark 17, Vucevic, Valanciunas, Sabonis, Huerter 3, tylko Avdija i Green po trójce. Dobra, Houston Rockets, Westbrook Harden, czyli tutaj się nic nie zmieniło, ale zazwyczaj Rockets mieli problem, kontynuując grę właśnie tym składem, no i ich problemy też kontynuują się, bo 9 zwycięstw, 16 porażek to jest naprawdę mizerny wynik. Avdija ma kontuzję, ale myślę, że możemy też go dalej użyć, no i już po kontuzji, więc dobra. Ładnie w pierwszej, w drugiej minus 5, ale 35-10 w trzeciej kwarcie, co za wynik. No ale w czwartej też Houston zaczęło dobrze grać, ale też wracamy, no i będzie zwycięstwo 133-117 z Houston. Morant, Clark wysoko 24, Porter Jr. 20, Vucevic, Huerter, Green 10 punktów w 11 minut, Ball 15 asyst, no ale tylko 5 punktów, bardzo nieskuteczny, Avdija 2 punkty. Green też bardzo dobrze sobie poradził, tak więc może nawet dostać plus do minut. Huerter minus, Green plus, Avdija też minus, Green plus. Dobrze, tak to będzie wyglądało. Dalej lecimy z LaMelo Ballem na pozycji numer 2. No ale jak tak zrobimy, to ja zmienię mu pozycję. Tak więc przejdźmy do rosteru. I gdzie mamy LaMelo? Jest tutaj, SG. No nawet dostanie plus do... Aha, on i tak PG SG ma. No dobra, nie trzeba tutaj nic zmieniać, myślę. Zostawimy go tak, jak jest. No dobrze. Lecimy dalej, czyli Sacramento, właśnie, też z mega składem. No ale też nie idzie im jakoś cudownie. 15-13 tylko.
No zobaczmy, na ich parkiecie plus 7 w pierwszej, plus 1 w drugiej. No i mamy już prawie 20 punktów przewagi. Dobra, siedzi. 138, 121. Fox, a Bagley trzeci, no koszmarny ten mecz. U nas Morant, LaMelo, triple-double, proszę Państwa. 21 punktów, 11 zbiórek, 15 asyst. No właśnie, i tutaj chyba pokazał, że należy do pierwszej piątki LaMelo Ball. Porter Junior też zagrał swoje, Clark wysoko, Sabonis. Właśnie, ten Sabonis bardzo mi się nie podoba. Dobra, zobaczmy, czy jest ktoś ciekawy na wymianę za Sabonisa. Zobaczcie, co tutaj mamy ciekawego. Mamy ofertę wymiany Siakam oraz Adams za Vucevicia i Sabonisa. No i przyjrzyjmy się tej wymianie troszeczkę bliżej. Tak więc Siakam, no bardzo łakomy kąsek. Zobaczmy jego średnie. 23,5 punktu, co jest jego rekordem życiowym. 8,5 zbiórki, co również jest jego rekordem życiowym. Jak tam skuteczności? Za 3 tak sobie, za 2 mogło być lepiej. 35 minut gra w plus minus minus 0,7. No ale te 23,5 punktu rzuca, 8,5 zbiórki daje. Sabonis 10 punktów, 7,5 zbiórki na też bardzo słabych skutecznościach, no i średnio 24 minuty Sabonis rozgrywa. I Vucevic. Vucevic, który w tym sezonie daje nam 15 punktów, 10 zbiórek. No 15-10, takie double-double, myślę, że średnio Vucevic daje nam, prawda? Średnio na 29,5 minuty. I Steven Adams 9 punktów, 10 zbiórek na ładnej skuteczności w 27 minut. No dobrze, czyli średniego Sabonisa na fantastycznego Siakama i przyzwoitego Vucevicia na średniego Adamsa. Czyli średni na fantastyczny i przyzwoity na średni. No myślę, że i tak wygramy na tej wymianie, więc dobra, robimy to. Czyli Sabonis i Vucevic za Siakama i Adamsa. Wymieniamy się, tak jest, no i cyk. Mamy nowych zawodników w składzie. No to teraz zobaczmy, jak będzie wyglądał nasz skład, bo właśnie Siakam ląduje w pierwszym składzie. No i mamy tak, Moranta, overall 92, tutaj zaraz wróci LaMelo. Tak gdzieś 16, Huerter, LaMelo 28, czyli 92, 80 LaMelo, 88 Porter, 88 Siakam i 81 Valanciunas i jeszcze Adams na około 16 minut. I tak, wymienimy właśnie Hardawaya za Greena.
Green dostanie też około te 15 minut. Adams, Huerter. Clark 31. No i bardzo ładnie, czyli Valanciunas 24, Adams 17, Siakam, Clark. No dobra, zobaczmy, jak to będzie wyglądało, czyli naszym przeciwnikiem będzie Golden State Warriors. No to zobaczmy. Z tym naszym nowym, zaktualizowanym składem. No zobaczmy, końcówka bardzo zacięta, ale wychodzimy na ładne prowadzenie. 26 sekund zostało, zobaczmy. Dobra, jest zwycięstwo 109 do 104. No i zobaczmy, jak to wyglądało. Morant 34, 6-6, dalej Porter Junior, Siakam 13 punktów tylko. Clark double-double, Avdija 8, Ball 7-4, 12, Green 4, Adams 2 tylko i dwie zbiórki, Huerter 0. Wow. No dobra, no to za ten mecz Huerter dostaje minus do swoich minut. 13, czyli Green nawet więcej. Kto tutaj dobrze się spisał? Siakam też minus. Porter Junior plus, LaMelo i Morant. Dobrze, tak to będzie wyglądało. No podobny, widzę, mamy kalendarz. Znów Los Angeles Clippers w niedzielę. 21-8. Dobra, czyli to jest 30. mecz tego sezonu. Bardzo, bardzo ładnie. Z Clippersami 145-96, czyli prawie 50 punktów więcej. Pięknie. No to tak, Porter Junior bardzo ładnie, Siakam 24 punkty, LaMelo 23, 10, 12, kolejne triple-double LaMelo Balla. Valanciunas 19, 10, Clark, Morant. O nie, chyba jest kontuzja Moranta, bo 16, 22 minuty tylko grał. Zobaczmy. Ale znów na szczęście niegroźna ta kontuzja. 2-4 tygodnie. Ajaj, no nie, tak to nie będzie. Czyli LaMelo na jedynkę, Huerter na dwójkę. Dalej Clark, Adams, Hardaway, Avdija i Green 7 minut, no ale Greenowi możemy więcej tych minut dać. A no tak, Hardaway wchodzi, bo tutaj nie ma komu za bardzo zagrać. No dobra, Hardaway 11, Green 14. No i tak to będzie wyglądało na kolejny występ, ale myślę, że zanim zagramy sobie mecz z Los Angeles, zrobimy takie małe podsumowanie, jak tam wyglądają średnie naszych zawodników. No to zobaczmy. Pod względem punktowym Ja Morant 27 punktów, bardzo wysoko, Siakam 23,5, Porter 20, Clark niecałe 15, LaMelo 11, Valanciunas 10,5, Avdija 9, bardzo ładnie, Adams 9, Huerter 7,5, Green również, Hardaway 6, reszta 0. Dobra, zbiórki. 10 Adamsa, 8 Siakama, 7 Clarka, Portera Juniora również, 7 Valanciunasa, no troszkę mało jak na centra, nie?
Dobra, asysty. 9,5 Moranta, bardzo wysoko, to jest chyba jego career high, tak jest. Dalej Ball 7,5, Avdija 3, Huerter, Clark, przechwyty. No, można być pewnym o jeden przechwyt Bola i Siakama. Green też tutaj bardzo wysoko, Porter, Morant, bloki 1,7 Siakam, 1,2 Porter Junior, Clark, 1,1 Adams, Valanciunas poniżej 1, straty, no LaMelo niecałe 3, będzie pewnie wysoko w całej NBA. Morant 2,3, Siakam 2. Rzuty celne na mecz, 10 razy celnie rzuca Morant, 8 Siakam, 7 Porter, 5,5 Clark i skuteczność największa Adamsa. Dalej Morant 57,5, bardzo wysoko również. Trójeczki, 4 trójki Moranta, 3,5 Portera Juniora, 2,5 Siakama, 2 Clarka i 1,3 Bola z Avdiją, Huerter, Hardaway gdzieś tam są. Jeszcze skuteczność za 3, Green 50%, Morant 47%, Clark 45%, Porter, Hardaway i tak dalej. No dobrze, moi drodzy, to będzie już wszystko w tym odcinku, tak więc wielkie dzięki za uwagę, nie zapomnijcie ocenić tego filmu, no i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, siemano!